Każdy dzień rozpoczynam od kawy. Następnie sprawdzam swój grafik, który wcześniej sobie odpowiednio układam, żeby móc po prostu dzień wykorzystać jak najlepiej mogę. Specyfika pracy mobilnego doradcy polega na tym, żeby zdobywać klientów i właściwie nawet nie od razu sprzedać im te samochody. Halo?
Cześć Natalia, co tam u Ciebie?
No cześć Monia, no ja właśnie jestem już w drodze. Co masz dla mnie?
Potwierdzam Ci dzisiejsze spotkanie o 16:00. Jeszcze jedno. O godzinie 12:00 prawdopodobnie w centrum będzie jeszcze jedno spotkanie, ale to potwierdzę Ci później, okej?
Tak, myślę, że dam radę, nie ma z tym żadnego problemu. Głównie pozyskuję kontakty z imprez, które organizuje Mercedes, a opiekuję się nimi w ten sposób, że po prostu sukcesywnie kontaktuję się z klientami, obdzwaniam ich, wysyłam im maile, spotykam się z nimi. Mobilna gwiazda generalnie zwiększa dostęp do klientów dla Mercedesa. No to co, będzie pan pewnie chciał zajrzeć do środka.
No jak najbardziej.
No to zapraszam.
To chodź.
Oraz daje szansę klientom na lepszy dostęp do Mercedesa, czyli jakby działa na korzyść obydwu stron. Halo?
O 12:30 potwierdzam spotkanie, o którym wcześniej Ci mówiłam, w kawiarni Metropol na ulicy Żurawiej.
O, halo. Najbardziej ekscytujące jest możliwość poznawania codziennie nowego otoczenia, możliwość przekazania ludziom swojej pasji na temat marki, pasji do samochodów i żeby jak najwięcej osób miało ten dotyk Mercedesa. Klienci potrzebują takiej kompleksowej obsługi, ponieważ jest to dla nich wygodne. I mam możliwość przyjechania do klienta, to oczywiście to robię i on wtedy czuje się bardzo doceniony. I uważam, że to jest duży krok ze strony Mercedesa i chapeau bas za pomysł. Klienci nie lubią mieć presji czasu, a tutaj właśnie tego unikają, ponieważ jeżeli ja wyjeżdżam do klienta z samochodem, to właściwie klient nie musi nic robić. Wystarczy tylko, że się nim zainteresuje i zgodzi się na jazdę testową, co tak naprawdę nie jest żadnym przymusem.
Wszystko powiedzmy o tym samochodzie, wszystko.
No to pytałeś o ten tutaj przycisk eko, a to jest akurat bardzo fajne rozwiązanie ekologiczne. Powoduje też zmniejszenie zużycia paliwa.
Wow!
Cieszę się, że Ci się podobało. Do zadzwonię w piątek.
Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.
Fajnie, to było wspaniale. Dzięki.
Powiedz mi, jak tam jazda próbna? Udała się?
No hej, wiesz co, powiem Ci, że bardzo pozytywnie. Wszyscy byli bardzo zadowoleni, dzieciaki po prostu szalały z radości. Myślę, że jak najbardziej będą klienci zainteresowani. Zawsze tu, gdzie klient sobie życzy, mobilny doradca musi być. I oczywiście to jest bardzo fajne, bo możemy spotykać się z klientami w miejscach, które sami lubimy. To miejsca, w których klienci spędzają swój czas prywatny, miejsca ich zainteresowań. Bardzo lubię spędzać czas w drodze, także to jest właśnie moje życie.